Cześć, witajcie w najnowszym odcinku podcastu Dobry Horror. Ze mną są...
Adam.
Michał!
Cześć, i z tej strony Łukasz.
A prowadzi, a właśnie, tak, Łukasz.
Tak. Cześć. Chciałem wam zaprezentować pierwszy w naszej historii, pierwszą, ale chyba nie ostatnią, mamy nadzieję, recenzję komiksu
Na pewno.
otrzymanego ze sklepu AtomComics z Krakowa. Tym komiksem jest, dziękujemy w ogóle i pozdrawiamy, tym komiksem jest
Dziękujemy.
Nightwalkers.
Nightwalkers, Nightwalkers.
Nightwalker, tak.
z wydawnictwa.
Od Source Point Press.
Tak. Jego autorami są Cullen Bunn i Joe Bocardo, czyli kolejno scenarzysta i rysownik. Od czego zaczniemy? Bo ja mam tutaj trochę nie tyle problem, tylko jest kilka ciekawych wątków. Może wy zaczniecie.
Ja mogę zacząć, bo chciałem słowem jeszcze o wydawnictwie powiedzieć, bo sobie go trochę wygooglowałem i patrzyłem, co oni tu mają na okładce wkładce tylniej.
Okej, no.
I to jest wydawnictwo, które właśnie wydaje takie pulpowe horrory i mi trochę czegoś takiego brakowało. Pamiętacie, jak się jaraliśmy Hill House, że ja lubię takie ten i dlatego się cieszę, znaczy wiadomo, że tu Atom takie komiksy tutaj nam zaoferował, bo ja lubię takie historie, w sensie pulpowe, horrorowe, tak? Nie wiem, czy to jest najlepsza z serii, czy jedna z gorszych, ale no mamy dużo różnych do wyboru, widzę. Tak na początek.
No ja właśnie też chciałem do tego nawiązać, bo możemy od razu zaspoilować na początku, trochę rozmawialiśmy przed podcastem, że generalnie możemy powiedzieć, że ta pozycja nam się podobała, tak? I ja pewnie, dlatego też co powiedział Michał, bo mnie zawsze na rynku, no wiadomo, jak my jesteśmy wielkimi fanami horrorów i mnie brakowało właśnie takiej, na razie na polskim rynku, takiej pozycji, która właśnie oferuje jakieś takie po prostu serie zamknięte, pojedyncze, bo jak dotąd to mieliśmy z serii horrorów, to ja mam na półce same te takie klasyki, które nie są wydawane jako horrory, tylko przy okazji są, czyli tam wiadomo, Sandmana, Potwora z bagien, Kaznodziei i tak dalej, tak? Albo mieliśmy one-shoty, takie jak Wiedźmy na przykład i tak dalej. I ja zawsze, zawsze się modliłem do wielkich, przedwiecznych i wszystkich innych demonów piekła, żeby gdzieś w Polsce, bo mam nadzieję, że to kiedyś trafi, takie wydawnictwo, które zajmuje się po prostu takimi no pojedynczymi seriami horrorowymi, dlatego tak bardzo się cieszyłem na Hill House, tak? I liczę, że kiedyś jeszcze wróci po tym zamkniętym cyklu. I jak zobaczyłem, no bo ja nie siedzę w rynku amerykańskim w ogóle, że tam tak mają, no to się zastanawiam, czy nie rzucić wszystkiego i nie wyjechać do Los Angeles, tak? <laughs> Tak, bo to
No tak, ale to się ruszyło, bo mamy na przykład coś zabija dzieciaki, jestem w trakcie czytania.
właśnie, miałem powiedzieć, dlatego tak po prostu w tym roku i w poprzednim, za każdym razem jak trafiłem, to zawsze mówi najlepsza seria Wampir, bo to jest po prostu zapotrzebowanie na to, czego zawsze pragnąłem. I druga to jest to zabija dzieciaki. I czegoś takiego jak...
A skoro o wampirach mowa, to wróćmy do Nightwalkers.
Tak.
Bo mam wrażenie,
Tak.
Tak.
że tytuł i okładka sugeruje, że to będzie o wampirach, chociaż z pierwszego tomu jeszcze to nie wynika jednoznacznie.
Tak, ale nie wynika, że tak, ani nie wynika, że nie.
No tak, ale no, u mnie na okładce mamy panią z zębami z kroplą krwi, tak?
Tak.
Tak, u mnie podobnie, chociaż się kolorystycznie różni przede wszystkim.
Tak.
No i na mojej okładce brakuje napisu, ale to mniejsza z tym, bo napis mam w środku, to wiem, o jakiej serii mowa.
To teraz, jak już powiedzieliśmy, że nam się podoba, to może powiedzmy dlaczego krótko. Łukasz, ty pierwszy, bo na razie najmniej powiedziałeś.
<laughs> No ja bym zaczął trochę od fabuły, bo ona się dzieje, prawdopodobnie ta fabuła ma miejsce, bo tutaj nie mamy takich stricte dokładnie określonych okoliczności przyrody, że się tak wyrażę.
Właśnie.
To jest prawdopodobnie jakiś ośrodek odwykowy, ośrodek do leczenia uzależnień.
Tak.
I główną bohaterką prawdopodobnie tego komiksu, bo to jest dopiero pierwszy zeszyt, jest Seren. Ona tutaj trafiła w jakiś znaczy ja nie chcę też zdradzać wszystkiego, powiem tak, że po prostu ona się tam leczy. Jest jedną z pacjentek tego ośrodka, jest poddawana terapii, no nie jest taką przykładną, dobrą pacjentką, jest dosyć wybuchową, taką nerwową.
Nie jest.
Powiem tyle, że tutaj coś się wydarza i pacjenci tego ośrodka zostają zostawieni samymi sobie i muszą przeżyć.
Tak.
I możemy chyba spoilerować w sumie, mówiąc, bo już samo to, że tutaj jest dobry horror, czyli wynika z tego, że będziemy mieli do czynienia z horrorem.
Tak.
Już początkowe sceny pokazują już nawet ta sama kolorystyka, nie wiem, oddaję wam właśnie głos, sama kolorystyka pokazuje, że tutaj coś się dziwnego zacznie za chwilę dziać. Już się dzieje nawet w sumie na początku tego komiksu.
Tak.
Tak, właśnie, bo ja nie mam doświadczenia z czytaniem zeszytówek, poza moimi złotymi czasami TMS-ami, gdzie one tak były grubsze, więc się zastanawiam, czy to jest szybko, czy nie, ale tu dość, wydaje mi się, szybko przeszli do akcji, <laughs> tak? Tak.
Tak, tak.
Więc ja powiem trzy rzeczy, które mi się najbardziej podobały. Znaczy, trzecia to jest oczywiście ten horror, ale dwie. Na początku właśnie miejsce akcji, obsadzenie w tym ośrodku dla, no wiadomo, ludzi leczących się odwykowo. Od razu Bardzo mnie nastawiał po tym, że będą ciekawi protagoniści, bo to nie jest oczywista, mamy tą Seren, ale wydaje mi się, że to dalej, nim dalej w serię, tym bardziej będziemy troszeczkę mieli takiego bohatera zbiorowego i tam pewnie bardzo kilka osób będzie miało jakieś znaczenie. I po trzecie, to jest fajne, bo to rzadko widujemy w komiksie, że jakby bohaterami są ludzie z takimi problemami. To będą na pewno postacie nieoczywiste, już to widać, tak? Nie będą płaskie i tak dalej. I to mnie od razu zaciekawiło, od razu mi się wydaje, że to jest fajny punkt wyjścia. No i taki moment właśnie, że pewnego dnia znikają wszyscy ich opiekunowie, lekarze i tak dalej. To też mówię, o kurde, no i to będzie dobre, tak? I potem ta trzecia część, że okazuje się tak w połowie zeszytu, że oni zaczynają się mierzyć z zagrożeniem horrorowym, czyli z jakąś bestią, która jeszcze nie wiemy, tak jak Michał mówił, czy to będą, czy nie będą wampiry, no to mówię, to jest świetny punkt wyjścia. To jest świetny punkt wyjścia. Tu po tych kilku stronach od razu miałem, dobra, słuchajcie, ja chcę dalej w to iść. To było moje pierwsze wrażenie.
Kurde, właśnie powiedziałem dokładnie to, co ja chciałem powiedzieć, ale nawet powiem mocniej. To nie jest fajny punkt wyjścia, tylko jest rewelacyjny punkt wyjścia, bo jakbyśmy mieli po prostu znowu jakiś tam, dobra, ludzi z małego miasteczka mierzących się z potworami i tak dalej, albo jakiś znowu zakon albo coś, to kolejny był taki pulpowy horror, który już widzieliśmy, ale tu właśnie to, że są bohaterami ludzie właśnie, nie, może nie psychicznie chorzy, ale mający problemy natury psychicznej. Jeszcze tak jak powiedział Łukasz, to jeszcze ta kobieta, nie to, że też ma problem natury psychicznej, to ona jeszcze wśród nich jest też buntowniczką, to jest od razu podkreślone. I tak powiedziałeś, że na początku szybko się akcja rozkręca, ale tej ekspozycji wystarczy, bo tu chodzi o to, że tak, i ja myślę, że tu głównym nawet oprócz tego, że ten potwór, to jeszcze będą, ja już czuję, że tak będzie i mam nadzieję, że tak będzie, różne postawy wobec tej sytuacji, bo jedni chcą wyjść, drudzy nie chcą i to będzie fajne w tym wszystkim.
Tak. Trzeci zaczął imprezę już tam, nie?
Tak. I to będzie, to właśnie, to jest tak rewelacyjne, że nawet gdyby to było horroru, to mam nadzieję, że to pójdą w tą psychologię, a te potwory to jest właśnie tylko katalizator tego, żeby wgłębić się to w te postacie i w to, jak oni do tego podchodzą. I mam nadzieję, że to pójdzie w tą stronę i na to się zapowiada. I to jest super. Bo dla mnie, kurwa, jakie to będzie dobre właśnie w ten sposób, że chorzy ludzie są bohaterami, a ci opiekunowie ich nie ma. No to jest fantastyczne. Rozlot gniazdem wręcz horror.
Łukasz, co ty myślisz? Tak, właśnie miałem powiedzieć.
<laughs>
Mnie już zaintrygowała pierwsza scena, nie wiem, jak wy interpretujecie. Jakiś taki deszcz krwi, który spada, nie wiem, na księżyc, na jakąś
Mhm.
Nawierzchnię.
białą powierzchnię.
Tak.
Nie wiem, jak to można interpretować. Ja mam taką interpretację, że to może być sen tej głównej bohaterki tego komiksu.
A, możliwe.
Może być, bo później też jest taka scena ze snem też. Później też. Druga.
Tak, i tutaj widzimy różne jej takie Być może to jest wina leków, które przyjmuje ze względu na jakąś terapię, bo ona być może jest osobą właśnie psychicznie chorą, w sensie, że ma jakieś problemy.
Wow.
Nie wiemy jakie dokładnie. Być może z agresją, być może z komunikacją z innymi osobami.
Mhm.
I w ogóle ona ma takie wizje i widzimy też przebłyski jej przeszłości. Dlaczego tutaj prawdopodobnie trafiła do tego ośrodka.
Mhm.
Widzimy jakieś inne nieciekawe wydarzenia z jej przeszłości. I to jest ciekawe, że tutaj wszyscy są jakoś przez to życie złamani. Wszyscy są jakoś poturbowani.
Tak.
I mamy różne postawy. Mamy otwartość, mamy jakieś tam uległość, mamy agresję.
Dokładnie.
I teraz i zderzenie z tym takim złem horrorowym, które przychodzi i bierze to, co chce, dosłownie po trupach do celu.
Mhm.
No i te sceny, które tutaj, grozy, które widzimy, to są bardzo przerażające, aż
Tak.
Krwawe, nie?
wręcz,
Dosadne.
wręcz to się, dosadne, świetnie powiedziane, Michał, wręcz to się wylewa z kadru. I nie wiem, co Adam powiesz na temat tego potwora, który widzimy tutaj na kartach tego komiksu.
No właśnie.
Co byś powiedział na jego temat?
Ja muszę powiedzieć, że tak. Nie, nigdy właśnie nie byłem fanem szybkiego otwierania kart i pokazywania tego wszystkiego, ale tu mi to zagrało z tego powodu, że po pierwsze to ty powiedziałeś i to wszyscy powiedzieliśmy, te postacie, ta ekspozycja jest wystarczająca, bo myślę, że pomysł był na to taki, że dopiero coraz bardziej będziemy te postacie pokazywać, że tak powiem, w praniu.
W obliczu zagrożenia.
Tak, w obliczu zagrożenia i to one się będą rozwijać w trakcie i to jest super. I ta bestia niby się już pokazała, ale nic nam nie mówi. Ona ma przerażający wygląd, jest zrobiona kapitalnie, ale my nadal nie wiemy, co to jest, tak? Więc to, że ją tak ujawnili szybko, to tylko tak naprawdę zamiast, co zwykle rozbija napięcie, to tutaj tylko podsyciło. Ona się pojawia, robi jatkę i znika. Jest tam tych parę kadrów i my się zastanawiamy, co to tutaj przyszło. Niby to zobaczyliśmy, ale jesteśmy trochę tak jak oni. My nie wiemy, z czym mamy do czynienia. I myślę, że jak zbudują wokół tego dalej narrację, to będzie super.
Ja się zastanawiam w ogóle nad jednym faktem, że ta bestia kopiuje dźwięki i dialogi tych osób.
Oj tak, tak.
Jak Predator.
I to jest przerażające.
Jak Predator, jak Predator. To bardzo właśnie będzie ciekawe, jak oni to wykorzystają i skąd się to bierze.
Tak.
Wiecie co, to ja powiem właśnie, jak już pytasz o tą bestię, to mnie to właśnie trochę zbiło z tropu. I dlatego, że właśnie jak to mówiliśmy, okładka sugeruje wampiry.
No sugeruję, ale nie
Tak.
A to...
wiemy, czy są, czy nie.
No właśnie, bo ten komiks zaczyna się trochę tajemnicą, tak naprawdę, mimo że ten potwór, ale nic nie wiemy, tak jak powiedziałeś. A tu może okładka za dużo zdradza, chyba że to ma nas zmylić. I tytuł Nightwalker sobie o wampirach, a to jednak nie wampirach, a może się ten... Moim zdaniem ta okładka jest trochę takim minusem, bo powinno być bardziej tajemniczo, skoro treść jest tajemnicza, tak naprawdę. A tutaj dla mnie wyraźnie to są wampiry.
Ale wiecie co, ona może być ona może być okładką mylącą.
No. No
Może być.
Ja siedzę długo.
tak.
Wy też znacie komiksy i ona może właśnie specjalnie mylić.
No może tak. Chodzi o to, że
Równie dobrze może być taki twist, że to Nightwalkers to nie będzie określenie tych bestii, tylko tych, co im się przeciwstawią na przykład, albo nie wiadomo, nie?
Tak, bo chodzi o to, że treść jest taka właśnie tajemnicza, tak?
Tych chorych.
A dlatego nie chciałbym, żeby treść tajemnicza, że fajnie mysterii, że domyślamy się, a okładka już nam pokazuje, że będziemy mieli do czynienia. Mam nadzieję, że tak nie będzie i nie wiem, co o tym myśleć. To jest taki lekki zgrzyt, nie? Ale tak jak ty mówisz, może tu faktycznie to coś Nightwalkersem może być co innego, albo ktoś inny.
Teraz przechodząc już do meritum. Ja sobie zadaję pytanie, co zobaczę w kolejnej części i ogólnie, czy to będzie walka o przetrwanie, czy może jednak dość szybko nasi uciekinierzy, można powiedzieć, w ośrodka, bo w finale tego zeszytu widzimy, że bohaterowie, główna bohaterka również z tam koleżankami, kolegami ucieka przed tą bestią. Czy oni właśnie przedsięwziąą jakieś środki, że oni właśnie zamiast stać się zwierzyną, staną się nie tyle drapieżnik, no może i łowcami.
Łowcami.
No.
Może tak być. Co myślicie o tym?
Albo jakby się okazało, że na przykład niektórzy mają jakieś moce, stąd te jej sny, albo właśnie wykorzystanie tego, jak ty mówiłeś, że na przykład te leki i tak dalej, że nie będzie wiadomo, co jest prawdą, co nie, wiesz, to bardzo jest, ten punkt wyjścia pozwala pójść w bardzo wielu kierunkach.
Ja już szczerze mówiąc mam, nie to, że teorię, ale coś sobie wyobrażam, ale nie chcę tutaj może za bardzo sam sobie robić apetytu i tak daleko, może nadinterpretuję, ale tam na początku ona mówił o tej terapii małych kroków i oni jak wychodzą w tą pustkę z ośrodka, gdzie on tam czeka w przyszłości i pyta się, jak sobie poradzimy, to ona mówi, że one step at a time, że tak samo mam ten a może to wszystko właśnie jest trochę metaforyczne, że te demony nie istnieją, tylko są w ich głowach, to one ma właśnie wychodzą na zewnątrz i to jest ten symbol tego zewnętrznego świata, który jest dla nich drapieżny, bo to jest na początku, że oni sobie mówią między sobą, że sobie nie poradzą.
Mhm. No właśnie, też o tym myślałem.
Wyjdą
Tak, niektórzy chcą wyjść, a drudzy mówią, że nie wychodzimy, czekamy, bo co zrobimy?
bo zginiemy. I to jest właśnie może taka
Mhm.
Tak.
metafora choroby psychicznej. Oczywiście to może być jakaś szalona terapia szalonego naukowca, który ma ich skonfrontować z lękami i tak dalej. Może w tym być coś głębiej. To by było fajne, nie?
Dla mnie jedną z teorii też, już przechodząc już całkowicie do meritum, może być to, że tu mamy do czynienia z jakąś epidemią też,
Mhm. Też.
Może być.
jakiegoś wirusa.
Albo właśnie z tym ich, może faktycznie oni mają moce i te ich lęki się urzeczywistniły, tak?
A mogę, zanim jeszcze przejdziemy do podsumowania, tylko krótko wypytać was o rysunki?
O, tak, to jest strona graficzna, oczywiście bardzo dobrze się komponuje z tym, co widzimy w warstwie scenariuszowej, bo te rysunki są fantastyczne. No ja się bałem od niemal pierwszego kadru, bo w sumie to jest świetne budowanie napięcia, świetne przedstawienie tej sfery takiej psychologicznej, bo widzimy dobrze mimikę zaprezentowaną bohaterów, widzimy jakieś obawy, lęki, jakiś strach, tutaj ciągle widzimy jakąś taką niepewność tego, że coś się za chwilę może wydarzyć i się wydarza.
Fantastyczne.
I jak już dochodzimy do masakry, to jest bardzo, bardzo krwiście, wręcz strasznie, no nie wiem, co tu jeszcze dodać.
I ja tylko powiem, że kreska, znaczy wiadomo, że może nie kompozycja, bo tam mieli wyjątkowo swoje własne pomysły, ale sama kreska bardzo przypominała Gideon Falls. Trochę.
Trochę tak, tak, tak.
Tak, to się zgodzę.
A jeżeli już mówimy o kompozycji, to ja tu wejdę w rolę eksperta. Nie wiem, czy zauważyliście, ale to <laughs> ten rysownik bardzo fajnie operuje kompozycją, bo te normalne rozmowy i tak dalej są
Kto cię prosił? <laughs>
Mhm.
kadry normalne, statyczne i z normalną białą ramką, a jak są a jej sny, to już ta biała ramka znika, nie ma obramowania i te kadry są różnej wielkości i się nakładają.
Mhm.
A jak są sceny akcji, to są coraz bardziej dynamiczne i skośne i w ogóle już wylewają się poza kadr. Zobaczcie, że im dalej obracacie z lewej do strony. Tak, no.
I do tego świetnie podkreślone kolorami Colina Johnsona właśnie.
Tak, tak.
Tak, o, kolor też jest fajny. Nie jest ani cukierkowy, ani taki oczywisty, tylko trochę tak jest lekko, jest bardzo wyraźny, ale jest lekko odrealniony. On nam pokazuje, że jesteśmy w miejscu takim, które nie jest miejscem codziennym dla wszystkich, tak?
Tak.
Ja tam czułem ten trochę szpital i tak dalej.
A jak zauważycie, bo jak wy się przeczytaliście raz albo przeglądali, to zobaczycie, że im dalej będziecie czytać, tym ta właśnie dynamika kadru jest coraz większa, że coraz większy bałagan się ich robi, tak jakby w ich głowach i tak dalej. Na początku jest spoko, spoko, a potem coraz bardziej, coraz bardziej się nakładają i na końcu to już w ogóle przy tej jatce już wiadomo. I nim dalej, tym większy chaos. Może to też jest zamierzone. W każdym
Może.
Tak.
razie ja tak to odebrałem.
Słuchajcie panowie, to podejdziemy do podsumowania i niech każdy powie dwa zdania.
Dobra.
To może ja zacznę.
Tak.
Powiem tak. Jestem bardzo zadowolony z lektury. Jeszcze raz dziękujemy sklepowi AtomComics za umożliwienie nam otrzymania tego komiksu do recenzji. Jest świetny.
Tak.
Ja sięgnę chętnie po kolejne zeszyty, a najlepiej sięgnę po wydanie zbiorcze, żeby się od razu napawać tą historią w całości, a nie czekać na kolejny zeszyt co miesiąc.
Zdecydowanie. Mhm.
I chętnie tutaj ze swojej strony powiem, że chętnie tutaj sobie zamówię w sklepie.
Tak.
Nie wiem jak chłopaki.
Ja też. Ja też, na pewno.
Też.
Dobra, to ja chciałem coś powiedzieć jedno, ale nie powiem tego, bo wiem, że Adam to powie. To nie chcę go przedać.
Nie, bo ja szykuję niespodziankę, no.
Ale ja powiem co innego, że siłą tego komiksu, oprócz tego co wspomnieliśmy na początku, że właśnie ci bohaterowie i w ogóle i ta tajemnica i właśnie ci bohaterowie, ta psychologia, która pewnie się rozwinie, to jest to, że już po pierwszym tomie, który jest króciutki, snujemy się domysły,
W zeszycie, w zeszycie.
Zeszycie.
zeszycie,
Zeszycie.
snujemy domysły co do interpretacji, co może być dalej, że to właśnie nie jest jednoznaczne, że już mówiliśmy już o teorię i to jest właśnie fajne. Dla mnie to jest bomba, że mam kilka dróg, które mi to może iść i każda mi się wydaje fajna. Jaram się.
Dobra.
Ja jeszcze bym dodał, że to jest w ogóle ciekawy pomysł na jakiś shorciak, w sensie takim filmowym, serialowym, przynajmniej na początek historii.
O! Tak.
Zobaczymy, co się dalej z nim rozwinie.
Tak, o faktycznie. Jakbym obejrzał właśnie taki pilot od serialu, odcinka, który byłby dosłownie 1 do 1 jak ten zeszyt, to od razu bym, kurde, wskoczył na liście moich najbardziej oczekiwanych. Idę w to. Oglądamy, panowie, tak? A ja tylko potrzebuję właśnie podsumowanie, Łukasz, ty masz te wszystkie telefony jak siara, Memory File, wszystko jasne. Dzwoń gdzie trzeba, żeby to wydali w Polsce i tyle, bo ja nawet nie wiem gdzie. I, no bo to jest, no, tak, lubię takie, tak.
Zbiorcze.
To jest mój klimat.
Po polsku, żeby wydali.
No tak, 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 po polsku oczywiście.
Bo jest po angielsku.
No to trzymajmy kciuki, że ten tytuł się pojawi po polsku, ale najpierw trzymajmy kciuki, że ten tytuł niedługo trafi do nas w wydaniu zbiorczym,
No.
Tak,
przynajmniej tutaj do naszej trójki, bo chętnie kupimy właśnie dzięki AtomComics z Krakowa.
tak.
No i kończąc, pozdrawiamy i pamiętajcie, że po pierwsze oglądajcie dobry horror i
Oglądajcie dobry horror. A teraz możecie czytać dobre horrory.
I czytajcie do...
tak, czytajcie dobry.
O, rany.
Cześć, trzymajcie się, cześć.
Byli z wami Adam, Michał, Łukasz.
Cześć, cześć.
Hej, cześć.